Elo moi drodzy, to Oskar, będziemy dzisiaj nagrywać. Jak będziemy dzisiaj grali. Um, będziemy dzisiaj grali może. Nie wiem co, ale. Hmm. Poglądamy dzisiaj, co wy na to? Moje kanały już oglądaliście, moi drodzy. Znaczy nie oglądaliście, ale może obejrzymy, dobra. Poglądamy. Nie pytam się za was.
Dzisiaj z Wojanem zrobiliśmy najgorsze burgery w Robloxie. Najlepsze, idealne.
No.
No i zamieniłem się szczura i trollowałem Wojana, bo nie wiedział, kim jestem. Dlatego oglądajcie do końca, ja to, to zjecie takiego burgera, a nie takiego. I na firewood kropka p l macie takie kozackie koszulki, zapraszam każdego i bluzy. Yy, I każdy, kto zakupi, wspiera mnie i wtedy możemy nagrywać z kamerką. Niedługo będą odcinki, dzięki. Pro, proszę się nie martwić.
Zostawa, dobra.
No proszę pana, proszę tutaj zostać przez sekundkę. Chcę pana ugotować, tak? Dobra, yy, Wojan, szybko. Dobra, to
Spokojnie. E, najpierw muszę patelnię o podłogę, pochodzić po niej, wytasztać ją.
o. Tak, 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 tak. To są najlepsze burgery w internecie. Dobrze, tutaj.
Mhm, mhm. I uwaga.
O.
O, chyba, chyba jest dobra patelnia.
No, no nie, rzuciłeś mi kan... A, to w sumie dobrze bardzo.
Na kanapka.
Wiesz, jak się gotuje y, steki? Wrzucasz je do wrzątku. Tutaj. Y, teraz.
Wow, a mogę coś wejść?
No. Super. Nasz specjalny Wojan. Mm.
Tego się nie robi dla klientów. <laughs>
No. No i też teraz patrz, na kanapę.
Ej, co jest? Chyba przeciążyłem kanapkę.
A, dobra, no to jednak ty nie możesz iść na kanapkę. Postawimy sobie tutaj przepyszne, wypieczone mięsko.
<laughs> O, na, na podłodze to...
Mmm. Idziemy szukać szczura.
O, szczur.
Szczur, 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 szczury, szczury.
Szczury! Jadą szczury, ja... <laughs> Taki dwóch kucharzy czekających na szczura.
A patrz teraz na to, czekaj. Ej, zobacz.
Ej, wyszedł! Mam go! Mam go!
Tak? A zobacz, co tu jest.
Dwa, mam dwa, mam szczura! Dobra, czekaj.
A, <laughs> dobra, nieważne. O, dobra, to weź daj tego szczura, dobra?
Dobra, idę, idę.
Dobra.
O, dobra, masz, masz, dobra.
Okej, spoko. To teraz patrz, tutaj trzeba go chwilę przygotować, dobra?
O, ale pyszny szczur!
No, mm, mm, mm. Będzie takie pyszne, że to jest szok, naprawdę.
Mmm, mm. Doprawiony. Czekaj, dorzucę tutaj kilka frytek. U.
No, fryteczek. Dobra, on się chwilę jeszcze...
Dobrze, wymieszamy razem ze szczurem.
Już? Już jest gotowy? Nie, rusza się!
Nie, nie. Rusza się jeszcze?
Dobra, jeszcze chwila.
Co jest? Jakim cudem on to przeżył?
Jeszcze chwilę. Musi posiedzieć tutaj chwilkę, więc tutaj ten...
Jak wam się podoba, to S.
Frytki gotowe? Halo? Nałożone? Dobrze.
Ta, ta, tak, tak.
Ej, jeżeli my dostaniemy jedną gwiazdkę, to nie. Dobra, kładź go. No nie!
No co jest? Ej, no on jest niezniszczalny.
No.
Szczur.
Nie, on, on zaraz przestanie się ruszać, tylko musi być trochę bardziej wysmażony. Ten, szczura, sera znaczy.
To moi drodzy, za chwilę przyjdę,
Troszeczkę sera.
Czekaj, a czy mięso, które jest w naszym pięknym burgerku, ty...
ok? Za chwilę przyjdę, ok?
Nie pytaj, skąd jest.
<laughs> Z serca.
<laughs> No od serca właśnie.
Od serca. <laughs>
No nie, no szczurze, no.
No nie, on jest niezniszczalny ten szczur.
A zrób może ty kanapkę i ty go wrzuć na jedzenie. Idę do magazynu chwilkę, dobra? I przyniosę nam coś, dobra?
Ej, dobra, okej, okej, okej.
Dobra, spoko.
Dobra.
Okej, teraz... Dobra, to weź znajdź jakieś szczury nam, dobra? Takie wiesz, tam, możesz.
Tak, właśnie w życiu gotuje się pięknie. Tylko wiesz co, ja w swoim burgerze...
A jak możesz takiego szarego szczura znajdź, możesz, wiesz?
Co?
Szarego szczura skądś znajdź, dobra? Jeżeli możesz.
Starego. Spoko, spoko.
Y, one chodzą zwykle na,
E...
Elo.
po stołach, jak coś.
Ej, lol, czemu mój, mój szczur włazi mi sam do burgera? Co jest grane?
Co? Serio? We- Weź go jakoś ogarnij.
Dobra, zabieram go.
Bojan.
Teraz...
Dobrze.
Dobra. No, ej! Uciekł mi. <laughs> To ty jesteś pewnie.
<laughs>
No to ty jesteś, ale mnie strollowałeś. Co jest grane?
Lory.
Ej, ale patrz, akurat...
No ja się zmieniłem. Jestem kucharzem szczury. Ej, jak z tej bajki był szczur taki i kto gotował.
Ej, szary szczur zabrał, zabrał ser!
Ej, bierz go! Nie ma co kradzież! Dobra, ej, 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 ten też ucieka. Ej, weź, bo ten najlepszy ucieka, ja go blokuję. Blokuję. O, dobra. No.
O, pięknie.
Człowiekiem.
Cudem ty się zmieniłeś, ale ty mnie serio strollowałeś, nie?
No kolejny ukradł nam, no. Ej, a może trzeba po, po prostu...
<laughs> Prankster Fireout.
No ta, no to był prank, ale... Czekaj. Może trzeba po prostu go tak.
O nie.
Jest, patrz! Mamy to!
What?
Mamy to, mamy to, mamy to. Dobra, i teraz...
On chodzi z burgerem!
O! Dobra, idę go podać.
To jest...
Do stołu?
Dobra, jazda, tak.
No, lecimy. O.
E, dzień dobry.
Komu podajemy? Komuś takiemu... Mm...
E, tutaj dla ekipy niech skosztują wszyscy naraz.
O, ekipa, ekipa, proszę.
Proszę bardzo. E, jak się dobrze czujecie?
<laughs>
Czy smakuje pięknie burger? Może podeptam, doprawię go trochę deptaniem.
O, zwymiotował chyba.
O, ty gościu, masz problem, chodź!
O ty, hejter!
Chłopie.
Hejter idzie, <laughs> idzie, no, chodź tu, chodź tu.
Gdzie ty uciekasz? Gdzie ty? Ej, weź go, weź go do naszego kolejnego burgera.
Mam go, mam go.
<laughs>
Nasz specjalny skład.
Nie podoba się burger?
<laughs> Dobra, to chwilę sobie posiedzisz, żeby być idealnie wysmażonym, panie.
Yeah.
Dobra.
Dobra, ja zabieram już patelnię, przygotowuję bułę.
Smażymy, smażymy. Specjalny składnik, co to było? A, niebieski kotek coś. To weź, jak znajdziesz niebieskiego kota, to, to wrzuć go, dobra? Dobra?
Mam niebieskiego kota.
O, to weź go złap tam, dobra?
Iść.
Tylko uważaj,
Czemu nie mogę?
żeby nic nie kradł, bo wtedy stracisz pieniądze nasze. Yy, wiesz.
Oddawaj pat... Iść! Do śmietnika.
A, nie, nie!
Tak.
Zostaw mnie!
Do śmietnika. Do śmietnika.
Zostaw!
No nie mogę ci złapać.
Nie!
Ale ci zaraz.
<laughs> Teraz ja cię zrobię!
Do śmietnika!
O! Nie, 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 nie.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Ale jestem ślepy. Złap go! Złap go!
Yy, podane do stołu, proszę pani, to tak, tak.
Oddawaj!
Wasza restauracja robi takie niedobre rzeczy, naprawdę, niedobre.
Brakuje tam frytek!
Dobra, yy, to co, ja uciekam, ko ja jestem kotem, znaczy nie jestem kotem, klikamy.
Chwileczkę. Proszę.
O, kliknąłem, dobra, zamówiłem go.
Okay.
Do Hawiry.
Bierz go, bierz go, bierz go, a ja idę do...
No nie, ale on uciekł.
Dostawa, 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 dostawa!
O!
Żorcio!
Dobry, proszę pana, przepraszam, że ostatnim razem nie odebrałem dostawy.
Ej, robimy teraz najpyszniejszego mag...
O! Dobra.
O!
Tak, dobrze, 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 ale będzie.
Biorę go, dobra.
Ale...
Go, a ja idę do...
No nie, ale on uciekł.
Dostawa, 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 dostawa!
O!
Żorcio!
Dzień dobry, proszę pana, przepraszam, że ostatnim razem nie odebrałem dostawy.
Ej, robimy teraz najpyszniejszego Magdy... O!
Tak, dobrze, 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 ale będzie.
Biorę go, dobra.
Ale będzie.
W jakiejś kuchni słabej. Naprawdę.
Dobra.
Kuchnia jest dla słabiaków. Tylko ziemia.
O, pięknie. Podeptam jeszcze, żeby lepiej doprawić.
Tak, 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 tak. I teraz patrz, ja wezmę nam sto i wezmę bułeczki nam.
Pięknie, pięknie. I, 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 i.
O, dobra. E, co ty? O, tak, to jest nasz składnik specjalny. Mm.
Tak, tak.
Elo.
Dobrze, to biorę sobie bułeczkę jeszcze.
O, szczurek jeszcze, pięknie, pięknie.
Elo.
Tak, tak.
Dobra, gotowy jesteś? Kładę pierwszą.
Dobrze, iść.
Jest! Mamy to!
Essa.
Mamy to.
Ja jeszcze wyceluję. O, dobra, położyłem.
Nie, nie pod...
My mamy e, nowy rodzaj burgera, z, odwrotny, czyli bułka w środku, a ser na zewnątrz.
Dobra. A, no tak, nasz specjal, zapomniałem.
Wreszcie my wyjdzie... O, czekaj.
Dobra.
O, zapomniałem coś powiedzieć, moi drodzy. Zostawcie czemu, po tym przyjdzie ktoś do was, gdzie potem... Dobra, moi drodzy, nie będę przedłużał. Nagrywam.
Stawiaj więcej, stawiaj więcej, dawaj, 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 dawaj.
Dobra.
Taki najlepszy burger jaki ro... Ale to jest surowy, dobra, co tam surowe, kogo to obchodzi?
Co? Surowe to taki, wiesz, lepiej smakuje.
Co surowe, co surowe? O, dobra, czekaj.
To się ześlizguje.
Ale szczura jeszcze musisz ogarnąć, pamiętaj o tym. To jest bardzo ważny składnik.
Dobra. O!
Masz? Masz? Bierz go, bierz go! Jest!
Pięknie.
Jest?
No wszystko.
No, w szczurze, psujesz!
Wszystko zepsuł szczur.
O! Szczur, no.
To za szczur walony.
Dobra, wstawiamy sobie jeszcze tu...
<laughs>
O, talerz na talerzu, <laughs> ludzie będą jeść talerz.
Będą, no.
O, zobacz!
<laughs>
I nie mogę tego puścić aż! Aż mi się zlagowało.
Jeszcze podeptam, podeptam. Iś, iś, iś.
Dobra. Mamy to tu.
I teraz, czy można? Ej, idziemy podać.
Co już? Dobra, chodź.
Podano do stołu.
Yy, podano do stołu, to jest nasz specjał dwóch kucharzy.
A, bo ty tego nie możesz nosić, tylko ja to mogę nosić.
Właściwie mam zbugowane jakieś, nie wiem. Daj szybko, daj jej, daj, albo jemu.
Eee...
Wciskaj mu.
Dzień dobry. Czy ktoś proszę?
Jedź się. Mmm, kraboburger, pyszny, najpyszniejszy. Proszę.
Patelnia najlepiej doprawiona była.
Tak, tak. No jak wymiotciny, no.
To! Tyle musi do nas.
O ty, idziesz do, do kuchni teraz.
Moi drodzy, muszę zadzwonić na chwilę do kolegi. Widzę, bo no bo co? Też żeby on też wiedział. Moi drodzy, czekajcie, włączę kamerkę, bo znowu coś.
No może się za chwilę włączyć. No. Dobra, moi drodzy. Zadzwonię do tego kolegi. Od nowa się widzimy, okej. Przepraszam, że muszę wam skrócić odcinek, ale no. Muszę, ja muszę zadzwonić do kolegi, bo będę się widział z nim na placu zabaw. Nagram odcinek z nim. No to się gotujcie, bo będzie jeszcze dzisiaj odcinek jeden. Na dworze odcinek. To, to dobra, dzwonimy. Podczas, bo na tym numerze. Czekaj, troszkę ściszę. Co? Co, mamo? Jestem mama, mogę jechać do sklepu? Okej. Okej, pa. To się źle stało. Eee. A zadzwonię do mnie. Dobra, nie przedłużam. Obejrzymy odcinek i wyjdę na dwór. Bo już się nie mogę wyrobić, bo już muszę za chwilę wyjść na dwór. Przepraszam że za moją mamę.
Co jest? A, zapomniałem włączyć.
Teraz!
<laughs> Lecisz, gościu.
Leci z nami!
Lecisz.
W ogóle nie zarabiamy nic.
Ale ja nie wiem, takie pyszności tam wrzucamy, dostawy nowe.
No ja nie rozumiem właśnie dlaczego.
Gdzie uciekasz?
Czemu uciekasz?
Gdzie uciekasz?
No. O.
O tu.
O nie.
Zwymiotował chyba.
O, ty gościu, masz problem, chodź, zdrowie.
O ty, hejter! No, zapomniałem o nim.
Ser na zewnątrz, nie mięso. Dziękuję.
O, do...
Co do burgera?
Gaśnica, przecież to będzie gasić usta. Yy.
Come on, boy.
Dobra.
To tam kanapkę, tak, o właśnie, obrócić.
O, o, czy jest złączone?
Tak. Pysz, mm, proszę!
Mmm. Proszę, tutaj z dodatkowym dymem, jak w luksusowej. O, napisała, że robiliśmy bardzo dobre jedzenie.
Jak jakby jakiś, no. Tak, ale super!
Tak.
Ty, tak, tak, tak. Gdzie ona idzie?
Uśmiechnięta wyszła. Y, no.
Ej, a napiwek gdzie? Napiwek gdzie?
A napiwek <laughs> gdzie? Ej, patrz, wiesz co robimy z, tych, z tymi, co nie dają napiwków? Czekaj.
<laughs> Rzut za dziesięć!
Trzemy ich! Rzuca... Gdzieś, no wypadł!
Dawaj! Co?
<laughs> Jak wyleciała!
<laughs> Co jest grane?
Co się stało w ogóle?
Pa, ja też ją chwyciłem i pa na to.
Co?
O, dobra.
Ale ci bije, bije cię, uciekaj! Cię bije, klientka cię.
Czekaj, czekaj, teraz do śmietnika. Do śmietnika.
Dobrze? Dobrze? Dobrze, nie dajesz się naszej restauracji zero.
Ej, no nie, ona zobaczy.
<laughs> Ona nie chce tam wejść, no. Ej, ona odleciała! Co jest?
Co? Ej, co jest? Ej, chodź zobaczyć za, za restaurację, ona leci.
Widzisz ją? Widzę to! Widzę to!
<laughs> Zobacz, o chodź.
Co jest? Dobra, usmażmy chociaż jednego dobrego burgera już na koniec. Musimy najlepszego.
Ty, kończymy ten biznes. Wiesz o tym.
Nie, nie.
Nie współpracuję z takim.
A to...
Nie współpracuję z takim.
Musisz, wiesz, że musisz współpracować z takim.
Nie! Nie!
Skoro nie współpracujesz z restauracją, to wezmę twoją duszę do kanapki.
Zostaw mnie! Zostaw mnie! O, zostaw mnie! Aaaa!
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 Ja.
Zostanę burgerem!
<laughs> Ja.
Moje wszystkie koszmary się spełniły najgorsze.
<laughs> Chyba, chyba mu się nie podoba.
Kupię.
Spojrzał się do góry.
Nie podobasz mi się, gościu.
Dobra, e, więc to by było na tyle.
Ej, ale patrz! Zarobiłeś!
Co?
Zarobiłeś pierwsze pieniądze!
Z ciebie? O, to jeszcze raz cię sprzedamy, czekaj.
Nie!
Kolejny. Proszę zapłacić. O, o, o. Nie.
Moi drodzy, moi drodzy, nagram dzisiaj jeszcze odcinek. To widzimy się jeszcze dzisiaj. Moi drodzy, to pa. Widzimy się jeszcze dzisiaj na, na odcinku. Pa.